Dostałem to taki pakiet wczoraj. Wczoraj nie otwierałem jego. Nie było czasu. Ach, już pada. A dzisiaj będziemy robić zabawy otwierania. Prawie jak w necie. Ludzie otwierają pakunki. To jest płyta, adapcyjna płyta do silnika O M sześćset czterdzieści osiem i skrzynia siedemset dwadzieścia dwa dziewięćset trzy. Tak, to zdejmujemy, żeby to nie przeszkadzało. Mam nadzieję, że widać, sprawdzę. Jest, widać, no. I tak to pan kolega mi wszystko zapakował i przysłał. Tak. Śruby. Dystanse raczej jeszcze. Zobaczymy co jak. Otwieramy. Niemało ważną część też. Te śrubki to wszystko też. Już to tak, zapakowane. Nieźle. Patrzymy. Jest płyta. O kurczę. Wygląda to świetnie, szczerze mówiąc. Z deklaracji to ma dwanaście milimetrów grubości. Tak. Spróbujemy się przenieść w stronę silnika i zobaczyć, jak to mniej więcej na silniku wygląda. Jeszcze nic nie wkręcam, tylko to przytulę. Tak, bo tutaj mają być jeszcze bardzo dużo rzeczy do wkręcania, tak? No zobaczmy. No nie ma co mierzyć, na pewno człowiek zrobił tak jak należy. Będziemy wierzyć na razie, bo nie wszystkie dziurki mi dla czegoś Czy to może nie tą stroną? To jak, kurczę, nie to robię? Ech. O, teraz wszystko super gra. Nie tą stroną jak stawiasz, no to na pewno nie będzie to funkcjonowało. A teraz to funkcjonuje super. Wszystko się zgrywa. Mhm. Wszystko się zgrywa. Na razie to położę z powrotem. Robimy pauzę. Pauza.